Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem ze Sławkiem nad wodę. Ustawiamy teraz samochód na miejscówce. Jesteśmy nad jeziorem Orle i będziemy z tego miejsca tutaj próbować łowić na sandacza. Jest godzina 8 rano. Planujemy do 16, 17 posiedzieć i zobaczyć, czy coś za dnia może się uda, bo wieczorami coś tu ten sandacz nie chce brać. Także tak to wygląda. Dzisiaj mamy 30 grudnia. Jutro jest Sylwester. Będziemy działać. Sławek już ustawia samochód. Widzimy się za chwilę. Samochód mamy już tak postawiony. Co, działamy, nie? Także działamy ze Sławkiem. Rozkładamy wędki. Prawdopodobnie będzie padać dzisiaj. Ja będę łowił tutaj na dole. Sławek rozstawi u góry sobie sprzęt i będziemy wywozić sobie łódką zanętową. No i wędki już mam rozstawione, ale zaraz będę uzbrajał trubki i będziemy wywozić. Tutaj z brzegu jest dosyć jeszcze zielska. Jest opadnięte na dnie, ale jest dużo zielska. Wyciągałem dwa kłęby. Będziemy wywozić daleko za to zielsko. Sławek u góry już się też rozstawia. I działamy. Trochę zaczyna pokropywać. Taka mrzawka jest. Mam nadzieję, że uda nam się to wszystko rozstawić, zanim zacznie mocniej padać. Już mam przygotowane jednego trubka i drugiego ogon. I tu mam ogon. Tam daję całą, tu daję ogon i to będziemy wywozić za chwilę. Tutaj Sławek wywozi właśnie zestaw swój, pierwszy, z lewej strony. Łódka ciśnie do przodu. Wiatru jeszcze nie ma takiego. I ładnie wywozimy. Sławek już wraca łódką i drugi zestaw jego będziemy wywozić. Pogoda się trochę kropi, ale na razie nie ma aż tak ciemno. Przed chwilą było ciemniej. No nic, działamy, idę po łódkę. Widzimy drugi zestaw właśnie. Sławka. Daliśmy trochę zanęty, żeby tam może drobnica jakaś podeszła i za tym może jakiś drapieżnik. No zobaczymy. I też wywozimy dosyć daleko. Póki co nie wieje. Miały być wiatry, ale nie ma tragedii. No i wywozimy moje zestawy teraz. Mój pierwszy z lewej leci prosto, też daleko i zaraz drugi będziemy wywozić z prawej strony.
No i leci mój drugi zestaw. I wywozimy też daleko. No i dwa zestawy gotowe. Wywiezione. Łódka już wraca. Zaraz będziemy sobie robić kawę, coś zjemy. I tak to wygląda. No pogoda nie jest najgorsza, jak na końcówkę grudnia. Próbujemy jeszcze te ostatnie dni w sezonie pokombinować. Pewnie na metodę czy na koszyki coś by pewnie brało. Jakiś leszcz, bo miałem o tej porze roku leszcze w zeszłym roku i 2 lata temu i 3 lata temu. Jak nie było lodu, takie okienka sobie znajdowałem i w jakichś miejscach łowiłem. Tam, gdzie nie było lodu, ale leszcza bym nie chciał wyciągnąć. Chciałbym tego sandacza wyciągnąć, bo w tym roku, mówię, z tymi sandaczami jest naprawdę ciężko. Trzeba napić się wody. Sławek zaraz odpali telewizor i <laughs> można siedzieć, nie? Mówię, tak to jest. Znowu zaczęło kropić. Włączymy sobie jakiś film. Woda na kawę już wstawiona. No i fajnie się siedzi. Będę musiał centralkę później wziąć ze sobą, ale póki co w sumie mam ustawione głośno te czujniki. Film sobie oglądamy. Mamy 10. godzinę i na razie nic na zestawach się nie dzieje.
Jak nie, ja mam branie przecież.
No właśnie, Sławek ma brania co chwilę, coś mu tam pika. <laughs> Mi się wydaje, że to może być to zielsko od góry albo bateria, no faktycznie.
Bateria. Siada, wiesz?
Może być. Mamy po 11, pogoda w miarę spoko, nie pada. Tam młodzież przyjechała też sobie połowić pod koniec roku. Też fajnie. Za jakiś czas sobie zrobimy jakieś jedzenie. Mamy fasolkę po bretońsku i flaczki w słoiku, to sobie zagrzejemy, ale to mówię za jakiś czas. Trzeba herbatki się teraz napić. Kawa wypita już jakiś czas temu. Ciepłej herbaty się napiję.
Ciepłej kawy, zimnej kawy.
Zimnej kawy? Masz zimną kawę już?
No.
<laughs> No wystygła. Idę trochę pochodzić. Zobaczyć, jak wygląda jedno ze stanowisk wędkarskich i to drugie też sobie obczaję. Woda dużo podeszła, bo wcześniej mieliśmy lód nad jeziorem, zamarznięte wszystko było, a teraz popuszczało i jest większy poziom wody. Tak samo na rzece. No i po tych wiatrach to też trochę poprzewracało te drzewa, widzę. Nie jest zimno, jest 5 stopni na plusie. Około 5 stopni. I z tej strony tak nie wieje. No trochę to miejsce się trochę podmyło. Dosyć. Tylko na początku sezonu zawsze tutaj jeszcze można połowić w miarę, bo tego zielska nie ma, a w sezonie to jest całe zarośnięte tym zielskiem. Całe to miejsce. To i tam gdzie my stoimy ze Sławkiem, tam też jest zawsze zarośnięte. Przez ostatnie 2 lata to tam jest coraz więcej tego zielska, niestety. No i z tej strony przed mostem bardziej wieje. Jest taka falka. Czym bardziej na prawo, tym bardziej wieje. I to drzewo tu ja widzę chyba się przechyliło, nie wiem. Raczej się przechyliło, bo to było bardziej w pionie przez te wiatry. Złamało się. I woda też jest podniesiona. No nic, idę do Sławka. Za jakiś czas coś się zje. I co, bierze ryba? <laughs> A tutaj mniej wieje, tam trochę wieje bardziej, wiesz, z prawej strony.
Na końcu już też ktoś siedzi.
Aha, na samym początku tam siedzi, tak?
No, samochód widać.
Aha, nie zauważyłem, tam na początku też tej drogi ktoś siedzi.
Godzinę 12:30 i Sławek będzie chyba przerabiał jedną wędkę na metodę sobie spróbuję. Nie mamy robaków ani dumbbellsów, ale jedną dużą kulę, taką, nie wiem, 10, dwunastkę chyba będzie wrzucał na włosa. Za pół godzinki będziemy zmieniać zestaw. Tak pod leszcza zobaczyć z ciekawości. Przed zmianą zestawu będziemy jeszcze jedli. Tutaj fasolkę po bretońsku chyba Sławek ma, a ja będę miał flaki. Także zagrzejemy sobie jedzenie, zjemy i wtedy będziemy przerabiać jeden zestaw. Sławek już zjadł sobie fasolkę, wstawił wodę na kawę, a moje flaczki się studzą. I zaraz przerabiamy jeden zestaw Sławka na metodę. No i pojedzony. Teraz coś słodkiego do kawy. I czekam, aż przestanie padać, bo trochę, no już teraz raz pada, raz nie pada. Ale przestanie padać, to po prostu przerabiamy zestaw Sławka. Przestaje padać i chyba będziemy przerzucać, przemieniać ten zestaw jeden. Dzisiaj mamy taką pogodę, mówię w kratkę. Raz pada, raz nie pada, raz wieje, raz nie wieje. Ale temperatura cały czas 5 stopni. Sławek zwija zestaw i przerabiamy zaraz. Idę zobaczyć, czy tu coś nie poleciało. Ale tutaj chyba wszystko jest tak, jak było. No jest wszystko ok. Nie wiem, czy tej prawej wędki sobie bliżej nie przerzucę za jakiś czas. Tamto mamy wywiezione, a tą ja sobie z rzutu tu bliżej rzucę. A Sławek będzie też metodą rzucał. Nie będzie wywoził. Kawkę trzeba wypić sobie. Znajomy nas odwiedził tutaj. Przyjechał też na ryby porzucać spinningiem trochę i działamy. Mamy godzinę 14:12. Może jak się będzie ściemniać, to coś weźmie. No zobaczymy. Ale przynajmniej sobie fajnie spędzamy czas nad wodą jeszcze w tym starym roku. Tak, na razie to cisza na zestawach cały czas. Zobaczymy, jak się ściemni, czy coś uderzy, czy nie.
Szkoda, że nie mamy robaków, czy tam dzikuna, czy czerwonego, to by się rzuciło na tą metodę, tam na ten hak załadowało robactwo jakieś, ale może kulka coś da.
Dobra, ja mam dwie.
Masz dwie? Dwie foremki?
Ja. Znalazłem.
No, myśmy tutaj budowali zestaw. Sławek budował zestaw, ale nie miał foremki, to się tak kijowo lepiło. No i tyle znowu zielska. Cały czas zielsko. No nic, teraz będzie Sławek punktował i do tej foremki tej zanęty da i może to będzie lepiej się trzymało, bo trochę się zanęta rozsypywała przy wyrzucie. Mamy godzinę 14:35. No teraz to lepiej wszystko wygląda nawet. Mamy parę minut po 16, zostajemy do 18. Powoli się ściemnia, może coś jeszcze zawita za ciemnego. Mamy godzinę 16:30 i przerzucam sobie jedną wędkę tutaj jednak bliżej, bo zauważyłem przed chwilą, że ryba tu bliżej chodzi. Drapieżnik jakiś tutaj chodził, tylko będzie ciężko, bo to zielsko będzie tutaj z bliżej brzegu, no ale spróbuję blisko tu rzucić. Przerzuciłem tą jedną wędkę tu blisko brzegu, także zobaczymy, czy coś uderzy. Dochodzi godzina 18, pomału pakujemy sprzęt. Wędki jeszcze są, tylko taki podręczny mandziur popakowany. Jeszcze 15 minut i zawijamy. Sprzęt już spakowany, wędki spakowane. Jest godzina 18, niestety nic nie uderzyło na wędkach. No ale zakończenie roku jest takie, a nie inne. Przynajmniej nie siedziało się w domu. Także stąd będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.